Cześć, cześć, cześć kochani, z tej strony Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam specjalne kule z księżniczkami z Disneya, które zamówiłam na jakiejś chińskiej stronie. Czekałam na nie dość długo, ale mam ich sporo, bo mam do otwarcia dziewięć i dzisiaj otworzymy trzy takie kule i zobaczymy, co kryje się w środku. Będą towarzyszyły mi moje lol surprise, które również są ciekawe, jakie księżniczki z Disneya trafią mi się w środku. Niestety tutaj nie bardzo widać, co jest w środku, czy będą jakieś powtóreczki. Są niby jakieś instrukcje, mam kilka, widzę, takich samych jajeczek, ale czy w środku będzie to samo, to dopiero zobaczymy, jak otworzymy. Dlatego dzisiaj otworzymy trzy, może cztery, jeśli zostanie nam jeszcze chwilka czasu. Są te kule różne, zobaczcie, można trafić takie, e, takie księżniczki z Disneya. Tu jest niby pokazana instrukcja do Belli, ale czy w środku będzie Bella, to się okaże. W takim razie ja odkładam moją laleczkę lol surprise na bok i próbujemy otworzyć tę kulę. W takim razie wybieram na razie trzy, te wszystkie kule na bok i otwieramy po kolei. Niby jest pokazane, że w środku ma być chyba Aurelia się nazywa ta księżniczka, nie pamiętam już z bajek. Szukamy otwarcia i otwieramy pierwszą warstwę. Mamy różową kulę w środku. Wygląda mi to na coś innego. Mm, tak wygląda ta kula. Nie wiem jeszcze, co będzie w środku. I tak, słuchajcie, to jest Aurelia. Albo nie wiem, jak ona się nazywa. Jeśli wiecie, jak się nazywa ta księżniczka, to napiszcie mi w komentarzu. Powiem wam, bardzo fajnie wykonana, duża jest laleczka. Włożymy jej głowę. Przymocuję ją jeszcze do sukienki. Super. Ale bardzo fajnie wygląda, zobaczcie. Tak prezentuje się laleczka. Jest o wiele większa od mojej lol surprise. Ma taką sukieneczkę. Powiem wam, bardzo fajnie wygląda. Kulę odkładam na bok i otwieram następną. Jestem ciekaw, która mi się tu trafi, bo ta księżniczka również jest tu, na tej okładce. Ale czuję już po jajku, że ma jakiś inny kształt. Jest różowy. Wygląda jak muszelka. Czyżby to była Arielka? O, to by było bardzo fajnie, bo ja bardzo lubię Arielkę. Nie spodziewałam się, że te laleczki z chińskich stron są takie fajne. O, tak, zobaczcie, trafiła mi się Arielka. Zaraz zobaczymy, jak ją poskładać. Muszę z woreczka wyciągnąć. Bardzo ładna ta Arielka. Wsadzimy jej głowę do ciała.
Super. Teraz ogonek tylko zerknę, gdzie się go tu wkłada. I końcóweczka. Chyba dobrze, chociaż ogonek chyba do góry. O, teraz. No. Zobaczcie, jak Arielka wygląda. Chyba bardzo ładnie, co? Oglądaliście ba- bajkę o Arielce? Ja oglądałam. Tylko ona chyba nie chce siedzieć. Aha, bo ona siedzi na swojej muszli. Zobaczcie, ona jeszcze ma swoją muszelkę do siedzenia. Super, zobaczcie, jak prezentuje się moja Arielka. Połączyłam jeszcze tą część i nie wiem, czy ona tu w tej muszelce może siedzieć. Chyba tak. Zobaczcie, jak ona się prezentuje razem z tą muszelką. Bardzo fajnie. Te pudełeczko może również posłużyć jako przechowywanie tych jakichś fajnych skarbów naszych. W takim razie ja otwieram następną kulę. Ciekawe, czy mi się trafi powtóreczka, czy jednak będzie to różna laleczka. O, mamy żółtą kulę. Jest możliwe, że trafiła mi się Bella. Zaraz to otworzymy i zobaczymy, co mamy w środku. Kula wygląda tak. Otwieramy i żółta sukienka. Królewna Śnieżka, jednak, jednak nie Bella. Jednak mamy Królewnę Śnieżkę. Otworzymy na bok śmieci i wkładamy głowę. Bardzo szybciutko się głowa włożyła, ale one są piękne, będą idealnie pasowały na wystawę. Zobaczcie, już jest druga. Taka z sukieneczką. Jedną mamy Arielkę, która siedzi na boku. Kulę oczywiście zostawiam sobie na przechowywanie bibelotów. No i myślę, że może otworzymy jeszcze jedną księżniczkę. Zaraz tu wylosujemy jakąś. Zobaczymy, jak co się kryje w środku. O, jakieś fioletowe mamy. Zobaczymy. Tak, ja znam tą księżniczkę, tylko nie pamiętam jej imienia. Może wy pamiętacie? Jeśli tak, napiszcie w komentarzu. Jest bardzo urocza i również w takim samym stylu, że ma sukienkę i tak jak księżniczka Aurelia i nasza królewna Śnieżka sobie siedzi. Zobaczcie, jak te księżniczki się razem prezentują, są bardzo śliczne. Na pewno dam je od razu na wystawę. Są spore, zobaczcie, jak wygląda przy nich lol surprise. Wezmę do ręki.
Spójrzcie, tak wygląda lol Surprise, a tak wygląda ta księżniczka. No, prezentują się idealnie. I na pewno w następnych odcinkach otworzę pozostałe kule, bo mam jeszcze tych kul pięć. I jestem ciekawa, co tam się w tych kulach może trafić. Jak widzicie, Arielka jest całkiem inna, siedzi w takiej muszelce. Tą muszelkę oczywiście możecie wyjąć i posłużyć może Wam na coś innego. Tu się wtedy zamyka i tu jest przykrywka, ale ja to na razie odłożę, bo nie mam takiej potrzeby. No i tak to wygląda. W takim razie dziękuję za oglądanie. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego odcinka, w którym będę pokazywać Wam na pewno jeszcze wszystkie inne moje zabawki. No to nic, no to żegnam się z Wami, pa pa! Dzięki za oglądanie!